To jest Mercedes-AMG SL 63 4MATIC Plus. Wygląda jak milion złotych i bardzo dobrze, bo mniej więcej od miliona zaczyna się jego cena. Czy jest jej wart? Zapraszam na test. Sponsorem odcinka jest Autobaza.pl, najdłużej działający w Polsce serwis z historią pojazdów. Kupujesz auto używane? Koniecznie sprawdź historię pojazdu na autobaza.pl. Ten absolutnie przepiękny samochód wywodzi się z ikony motoryzacji modelu W198 300 SL Gullwing. 300 SL występował też jako roadster, później były W113 Pagoda, R107, którego pamiętam z serialu kryminalnego Dempsey i Makepeace na tropie, R129, lata 90. dzwoniły i odebrałem połączenie z Centertela, R230, nie mam do niego stosunku, i R231, który, jak pamiętam, był ociężałym klocem. To jest R232, który też nie jest lekki, ale nie jest ociężały. Szczególnie w wersji 63, spod maski której wyrywa się 585 koni mechanicznych. Bardzo dziwny dźwięk wydają te niemieckie konie. Ale żarty na bok. Jeśli coś wyszło z Affalterbach, to zawsze będzie brzmiało wybornie. Tak się składa, że silniki V8 AMG rzeczywiście produkowane są w Affalterbach, bo silniki AMG inne już niekoniecznie, a samochód montowany jest 600 km na północ w Bremen. Tyle ciekawostek krajoznawczych. A teraz mowa o samym samochodzie. Troszkę skręcę mu ten wydech. Nowy SL powstaje w oparciu o nową architekturę dla pojazdów 2+2. O tym plus 2 porozmawiamy sobie później. To samonośna aluminiowa rama przestrzenna, która ma zagwarantować Większą sztywność, odpowiednie proporcje, no i komfort. Mercedes podkreśla, że żaden element nowej konstrukcji nie został przeniesiony ani z poprzedniej generacji SL-a, ani z żadnego innego modelu, w tym również nie z AMG GT Roadster. Ta sztywność jest wyczuwalna i nie jest to może takie odczucie, jak wspominałem w teście 911, gdzie nawet kierownica ma przypominać Ci, jak sztywny jest samochód, ale przy pokonywaniu na przykład nierówności czuję, że Mercedes jest jak Chuck Norris i to nierówność wpada w niego.
Po raz pierwszy w 70-letniej historii tego modelu SL występuje w najmocniejszych wersjach z napędem na wszystkie koła. Po raz pierwszy pojawiła się też tylna skrętna oś. SL jest zaskakująco zwrotny mimo ponad 470 cm długości i metrowych zwisów. Podobnej długości jest BMW serii 3, chociaż tam jest dłuższy rozstaw osi i krótsze zwisy. Na pokrywie bagażnika jest aktywny spoiler, który zaczyna rozkładać się od 80 km w górę i ma 5 ustawień. Oczywiście, jeśli przesiadasz się z Porsche, możesz też otworzyć spoiler z palca i stać w korku niczym paw lub raczej pawian.
Wprawdzie możesz wybrać SL-a z dwulitrowym turbo z miękką hybrydą i napędem na tylną oś, ale coś mi mówi, że jeśli masz ponad 600 tysięcy złotych na zabawkę, to znajdzie się i dwa razy tyle na zabawkę, która przy okazji zamyka usta wszystkim w barze. Nikt nie będzie się śmiał z samochodu dla fryzjera, który stoi w jednej lidze nie tylko z BMW M8, ale też z Porsche 911 GTS czy Aston Martinem DB11.
Mercedes obiecuje, że SL63 rozpędza się od 0 do setki w 3,6 sekundy. Sprawdziłem. W trybie komfortowym i sportowym wychodzi 3,8 sekundy, za to w trybie Sport Plus i Race z procedurą startu 3,4 sekundy, przy czym pomiar odbywał się na wilgotnej nawierzchni. Przy okazji, dla mnie poniżej 3,5 sekundy od 0 do setki jest po prostu fizycznie nieprzyjemne, szczególnie jeśli mam to kilkakrotnie powtarzać. Ale powiedzmy, że nie udowadniasz swojej męskości z każdych świateł, bo na twój widok większość ścigantów jednak wymięka. Jak się jeździ SL-em w normalnych warunkach?
Przede wszystkim doceniam dźwięk. Wiem, już o tym mówiłem, ale bulgot V8 pod maską i ewentualnie sportowe ustawienie wydechu, które jest możliwe niezależnie od innych parametrów. To wszystko sprawia, że uśmiech nie schodzi mi z twarzy. I to zanim zacznę poruszać kierownicą czy wciskać pedał gazu. <laughs> Poza trybem komfortowym, w którym trzeba trochę dać czasu, żeby turbiny się nakręciły, SL jest gotowy do natychmiastowego przyspieszania, ale mimo blisko 600 koni mechanicznych pod maską, samochód nie jest straszny. Jest bardzo szybki, ale nie boję się go, jak czasem bywa z samochodami z przerostem mocy nad umiejętnościami kierowcy. Nawet przy tej takiej jesienno-zimowej aurze samochód zachowuje wzorową przyczepność, w razie czego jest też tryb na śliską nawierzchnię, ale na szczęście nie musiałem z niego korzystać.
W wytracaniu prędkości pomagają karbonowo-ceramiczne hamulce. To ważne, bo SL63 waży blisko 2 tony, o prawie 100 kg więcej niż M8 i o prawie 300 kg więcej niż GTS. Układ kierowniczy w połączeniu z tylną skrętną osią sprawia, że SL niemal skręca w miejscu. Dodaj do tego długą maskę i fakt, że siedzi się niemal na tylnej osi, bo z tyłu naprawdę jest mało miejsca, i wrażenia z jazdy są wyjątkowe. To wspaniałe oderwanie się od szarej rzeczywistości zwykłych samochodów, które służą tylko do dojeżdżania do pracy. SL-em wybierasz trasę widokową. Bo przecież roadstery do tego służą, żeby podziwiać krajobraz, czuć wiatr we włosach, jeśli jeszcze masz, być bliżej natury. Nawet jeśli V8 pod maską twojego samochodu może tę naturę czasem zagłuszyć.
Początek stycznia w Polsce może nie jest idealnym terminem na test Roadstera, ale to nie ja odpowiadam za opóźnienia w dostawach. A tak przynajmniej wiem, że samochód nawet bez windshota, bez tej osłony z tyłu za mną, na lekkim plusie spokojnie się nadaje do powiedzmy prędkości około 80 km na godzinę. Powyżej tego zaczyna już zawiewać i wtedy ogrzewanie w samochodzie nie nadąża, ale z windshotem ten problem znika. Jasne, na autostradzie będzie głośno i zimno, ale po mieście i po takich bocznych drogach jest komfortowo. A skoro brakuje półprzewodników i czas oczekiwania na nowy samochód wydłuża się, sprawdź sytuację na rynku wtórnym i skorzystaj z usług naszego partnera autobaza.pl. Autobaza.pl to przede wszystkim raport o stanie pojazdu na podstawie WIN. Za podstawowy raport zapłacisz nie więcej niż 70 zł, a za dodatkowe 5 zł otrzymasz profesjonalną wycenę na podstawie analiz rynku samochodowego. Na przykład wczesne egzemplarze Mazdy CX-5 pierwszej generacji mają dziś średnio nieco ponad 135 tysięcy kilometrów przebiegu, a ich ceny oscylują w okolicach 55 tysięcy złotych. Sprawdziliśmy przykładowy egzemplarz w autobaza.pl i okazuje się, że wystawiony na sprzedaż egzemplarz mieści się w granicach przyzwoitości, jeśli chodzi o jego cenę. Samochód miał kilka incydentów, dwie stłuczki i prawdopodobnie jakąś naprawę kosmetyczną. Nic wielkiego, chociaż w ogłoszeniu samochód figurował jako bezwypadkowy.
Dzięki informacjom, które znajdziesz w raporcie autobaza.pl, masz lepszą pozycję negocjacyjną podczas zakupu. Link do serwisu autobaza.pl w opisie wideo. Korzystając z autobaza.pl pomagasz sobie i wspierasz kanał Marek Drives, za co serdecznie dziękuję.
Składanie i rozkładanie dachu możliwe jest przy prędkości nawet do 60 km na godzinę. Da się to zrobić w trakcie jazdy. Trwa około 15 sekund. Dach nazywa się miękki, ale niekoniecznie jest miękki. Składa się z trzech warstw, z tym jakiejś takiej akustycznej maty. Najważniejsze, że cała konstrukcja jest o ponad 20 kg lżejsza niż składany dach z takim, nie wiem, jakąś taką szybą, który był w poprzednim SL-u. Spróbujemy sobie teraz otworzyć. Zużycie paliwa. I wspominam o tym tylko w kontekście planowanych postojów w celu opróżnienia 50-paroletniego pęcherza potencjalnego kierowcy czy właściciela takiego samochodu przy okazji tankowania, więc zużycie paliwa wynosi około 16 litrów na setkę przy ostrożnej jeździe, a producent obiecuje średnio 16. Depnij mocniej i bez problemu zobaczysz na komputerze 22 litry. Ostatnio tyle widziałem w Jeepie Grand Cherokee SRT, ale tam producent przynajmniej nie udawał, że jest mniej.
Mercedes-AMG SL 63 jest oczywiście wyposażony w najnowsze systemy wspomagające kierowcę. Jeśli już trafisz na nudną autostradę, to samochód pomoże Ci się zrelaksować i to zanim włączysz jeden z programów Energizing Coach. Te zmieniają kolor oświetlenia wnętrza, emitują odpowiednią muzykę, chłodzą, grzeją, masują, słowem robią nastrój.
<laughs> Ale nie wszystko w SL-u jest takie, jakiego bym oczekiwał w aucie za ponad milion. Zacznę od technologii. Zdaję sobie sprawę z tego, że Mercedesa kupuje się właśnie dla najnowszych rozwiązań. Jeśli chcesz coś swojskiego, kup sobie Toyota, ale Mercedes wyznacza trendy. Problem w tym, że podobnie jak inne marki premium, również Mercedes przekroczył granice moich umiejętności. Chcę wierzyć, że jako osoba zawodowo związana z branżą motoryzacyjną od niemal 20 lat i interesująca się motoryzacją od dziecka, powinienem jako tako ogarniać podstawowe ustawienia samochodu bez czytania instrukcji. Zawsze uważałem, że instrukcje obsługi w samochodach są głównie po to, żeby głupi Amerykanie nie mogli pozwać koncernu za to, że, nie wiem, nie napisano, że pedał przyspieszenia służy do, nie wiem, przyspieszenia. Tymczasem w Mercedesie, podobnie jak w BMW, są profile. Mam nawet swój profil Mercedes Me, ale dział prasowy był tak zajęty, że nie udostępnił mi takiego specjalnego kodu, żeby sparować mój profil z samochodem. W związku z tym muszę korzystać z takiego profilu gościnnego, który powinien zapamiętywać proste ustawienia fotela memory raz, dwa, trzy, ale nie zapamiętuję. Za każdym razem, kiedy wracam do samochodu, fotel jest właśnie w tej niemal leżącej pozycji, a po uruchomieniu silnika
Fotel wraca do jakiejś pozycji pośredniej, ale nie do mojej i za każdym razem muszę jeszcze naciskać przycisk tutaj jeden, żeby powróciło moje ustawienie, a nie to jakieś takie wirtualne. Ale powiedzmy, że w normalnych okolicznościach ja mam swój profil, Ania też ma swój profil i jest ok. Nie licząc tego, że fotel odsuwa się prawie do pozycji leżącej i oboje z Anią do samochodu wpadamy, po przywróceniu naszych ustawień bez problemu znajduję dobrą pozycję za kierownicą. Ania nie chce podnosić fotela, bo roadster, ale w związku z tym zauważa, że przy jej 160 cm wzrostu linia okien jest raczej wysoko. Być może na dłuższą metę optymalne byłoby jednak ustawić dla niej fotel wyżej. Nie jestem fanem stopniowego przechodzenia na obsługę dotykową. Panel z ustawieniami pamięci foteli, ich ogrzewaniem i wentylacją jest taki wpół do dotykowy i nigdy nie masz pewności, czy trafiasz w ogrzewanie, czy ustawienia fotela drugiego kierowcy. Przyciski na kierownicy są dotykowe, więc regularnie zdarza mi się zmienić dane wyświetlane na zegarach, a ustawienie głośności to 3-4 próby głośniej ciszej, bo wirtualny suwak ma ze 2 cm długości, czyli tyle, ile grubości ma mój kciuk. Plus za dwa fizyczne pokrętła z przyciskami do zmiany trybów jazdy czy ustawień wydechu. O ile fajnie wyglądały w młodzieżowym AMG A35, o tyle zastanawiam się, po co mi Tamagotchi w SL-u. Centralny wyświetlacz ma regulowany kąt nachylenia, oczywiście przy pomocy wirtualnego suwaka. Zmienny kąt nachylenia ma sprawić, że w ekranie nie będzie odbijać się słońce i to działa. Otwieranie i zamykanie dachu też odbywa się z poziomu wyświetlacza, w dodatku możliwe jest dopiero po uruchomieniu zapłonu i załadowaniu się systemu, co może trwać 30-40 sekund. Pro tip: jeśli zaczyna padać, to zamiast próbować zamknąć dach od wewnątrz, przytrzymaj przycisk ryglujący zamki na pilocie. Musisz tylko stać blisko auta. A propos pilota, czy tak powinien wyglądać pilot auta za milion? Mam sobie nakleić folię ochronną albo nosić go w kaburze, żeby się nie porysował? Poza tym kieszenie w drzwiach są, co było do przewidzenia, niewielkie. Uchwyt na napoje tradycyjnie zasłania ładowarkę indukcyjną. Schowki są niewielkie. A fotele z tyłu są chyba tylko po to, żeby bardzo niski kierowca mógł wozić za sobą równie niskie dzieci. Mowa o bezpiecznym przemieszczaniu się, pasy, foteliki i tak dalej, bo na pewno znajdą się też osoby, które bez zapiętych pasów bezpieczeństwa będą wystawać z tyłu, robić sobie selfie i kręcić filmy na TikToka.
Ci bardziej imprezowi pasażerowie, a gwarantuję, że i tacy się znajdą, zapewne będą chcieli też wyskakiwać z kanapy zamiast przechodzić przez drzwi i wtedy oprą się o wyjątkowo lichy kawałek osłony mechanizmu składanego dachu.
Zresztą nie muszę nawet wskakiwać czy wyskakiwać z samochodu. Ja się po prostu o niego oparłem, kiedy starałem się sięgnąć po coś leżącego z tyłu, bo do przewożenia dodatkowego bagażu najlepiej nadaje się tylne siedzenie w SL-u. O jakości wykonania windshota nawet nie wspomnę, to chyba najsłabszy i najgorzej mocowany windshot, jaki widziałem w swojej karierze.
To jeszcze bagażnik, którego pojemność wynosi 240 litrów ze zamkniętym dachem i uniesioną przegrodą lub 213 litrów z otwartym dachem i opuszczoną przegrodą. Zanim spróbujesz przegrodę zamknąć ręcznie, jak mi się zdarzyło, <clears throat> służy do tego przycisk na pokrywie bagażnika. O ile nic nie blokuje przegrody, ta sama opuści się przy otwieraniu dachu, a dach można otwierać również w sytuacji, kiedy bagażnik jest otwarty. Ceny Mercedesa AMG SL zaczynają się od 628 400 zł za dwulitrową wersję 43. 800 670 200 zł kosztuje pośrednia wersja 55 4MATIC Plus z V8, a testowy SL 63 4MATIC Plus zaczyna się od 1 017 900 zł. Z dodatkowym wyposażeniem testowy egzemplarz kosztuje 1 070 i 709 zł.
Przyjmuję na klatę, że być może jestem już za stary i za głupi na obsługę nowoczesnych samochodów. Ale czuję, że w tym przedziale cenowym Mercedes mógł, jeśli to bardzo konieczne, podnieść trochę cenę, ale za to poprawić jakość szczegółów. Poza tym SL63 poradzi sobie ze wszystkim, co spotka w Saint-Tropez i w St. Moritz. A jak Tobie podoba się Mercedes AMG SL63 4MATIC Plus? Napisz mi w komentarzach pod filmem.
Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą, link na ekranie. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji.